Dzisiaj sobota i powrót odcinków, gdzie sobie jakby podsumowujemy rzeczy, które miały miejsce w ostatnim czasie, bo przez dość długi czas tego nie było, ale w każdym razie dzisiaj to wszystko sobie nadrobimy. Na sam początek gruba rocznica, bo dokładnie dziesięć lat temu, dwudziestego dziewiątego czerwca, został wydany piąty sezon Ninjago Mistrzowie Spinjitzu, także no legenda Moro, można powiedzieć, że fajnie się złożyło, że akurat w tym sezonie powrócił równe dziesięć lat mniej więcej. Fajnie się to złożyło, ja osobiście sam sezon też naprawdę bardzo dobrze wspominam i myślę, że spora część fanów się ze mną zgodzi. Wyciekła druga część trzeciego sezonu LEGO Dreams, chociaż ciężko to nazwać wyciekiem, ponieważ sam dystrybutor, czyli w tym przypadku B S T V, tłumaczy się, że to po prostu przedwczesna premiera i że mają do tego prawo i rzeczywiście tak się okazało. Naprawdę oni to mogą sobie normalnie emitować, więc niewykluczone, że w przypadku drugiej części trzeciego sezonu Powstania Smoków będzie tak samo, bo za to Ninjago również odpowiadają. Także szykuje nam się możliwe, że kolejny wyciek w cudzysłowie i być może dwa ostatnie finałowe odcinki. Odbyły się wywiady między innymi z aktorem głosowym Lloyda, a także Vincentem Tongiem, czyli aktorem głosowym Kaja. Mam na myśli oczywiście tych oryginalnych angielskich aktorów głosowych i z tych wywiadów kilka ciekawych rzeczy można było się dowiedzieć. Lloyda już omówiliśmy, Kaja jeszcze nie oglądałem, jak obejrzę, to pewnie coś o tym powiem, jeśli ciekawego coś tam oczywiście będzie, jakieś informacje czy inne tego typu rzeczy, ale pomijając ten fakt, no to czekamy na następne osoby, o ile takowe będą zaproszone. Pojawiły się też nowości związane z zestawami na przyszły dwa tysiące dwudziesty szósty rok, między innymi opisy niektórych z nich, w sumie to jednego, Smoka Źródła Życia, a do tego właśnie ceny i ilość elementów poszczególnych zestawów, no i kilka fałszywych opisów również się pojawiło, ale o tym już wielokrotnie wspominałem. A poza tym mamy jeszcze wczesną wersję odrzutowca Rasa i Arina, który prawdę mówiąc bardziej przypomina tutaj jakiś zestaw z Gwiezdnych Wojen albo z City niż coś związanego z Ninjago. Także dobrze, że finalnie wygląda to zupełnie inaczej. Poza tym, jeśli dobrze mówię i pamięć mnie nie myli, to w magazynie dostaliśmy mapę krainy potworów, jak ona wygląda, co się gdzie znajduje i prawdę mówiąc ja nie jestem w stanie zbyt wiele z tego odczytać, nie jestem w stanie zbyt wiele z tego powiedzieć, no ale może wy będziecie mieli więcej szczęścia i ktoś z was to rozgryzie albo się w tym wszystkim połapie. Tak czy siak, na dzisiaj to by było już na tyle. Dziękuję wam pięknie za uwagę i do usłyszenia. Hej!